Miejmy nadzieję, że w tym roku klub żużlowy w sposób precyzyjny wywiąże się ze swoich obowiązków. W ubiegłym roku, składając rozliczenie z otrzymanej dotacji, klub w sposób absolutnie niedopuszczalny wydatkował kwotę stu siedemdziesięciu siedmiu tysięcy złotych. Wbrew obowiązującym przepisom prawa, w tym w szczególności ustawy o sporcie kwalifikowanym, przeznaczył tą kwotę właśnie na wynagrodzenie dla żużlowców.
Ubiegły rok Polonia Piła zakończyła z trzystoma tysiącami złotych straty. Zwrot wspomnianych wcześniej stu siedemdziesięciu tysięcy złotych doprowadziłby najprawdopodobniej do jego zamknięcia. Dodatkowo pod uwagę wzięto także aspekt społeczny, czyli wieloletnią tradycję czarnego sportu w Pile oraz sporą frekwencję na trybunach. Dlatego Urząd Miasta postanowił zgodnie z ustawą o finansach publicznych zaległą kwotę umorzyć. Przyznane w tym roku pół miliona złotych ma być przeznaczone na upowszechnianie sportu żużlowego na terenie Piły. Termin ten oznacza, że środki te mogą zostać przeznaczone na organizację zawodów i imprez sportowych, szkolenie młodzieży, a także na zakup wyposażenia, a nie jak miało to miejsce w roku ubiegłym wbrew przepisom prawa, także na wynagrodzenia dla żużlowców.